Nie, co mnie, co mnie, co mnie.
Musiałem zmienić postać, bo była zbyt O P. O kurwa mać!
O, się stało.
Jumpscare dostałem zombie, co nie? Okej. Spróbuję moją martwą postać znaleźć. I zbierać, zebrać, zebrać z niej itemy. O, widzę.
No tak.
Jesteś?
E, czekaj, wczytywanie mapy.
Dobra. <clears throat> Dobra, pytanie, pierwsze pytanie, gdzie jesteś?
Czekaj. O, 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 o. Dobra.
<laughs> Wchodzę do domu, widzę ciebie.
Jak coś, ja jestem e, w jednym domu, nie ma tutaj e, zombie, jestem tylko ja, nie?
W jednym domu. E, gdzie w jednym domu jesteś?
Jest taki bardzo malutki, on jest otoczony e, płotem, nie?
Ale na mapie. O ty kurwa jebana. O!
No to jest ten domek na zakręcie, no, no są takie jakby dwa takie tego, ale jestem potem bardziej po prawej stronie. Widzę, że tam stoją Piotrka, więc chyba do ciebie pójdę. Będę na tym, będę na tym zakręcie.
Ah.
Jak coś, nie?
Ugryzło mnie skurwysyństwo.
Aj, aj. No dawaj. Kurwy synie mały. Łusz! I łusz! Nie ma, nie macie gościu. Panika, sam kurwa panika jesteś. Ura, giń! No nareszcie. Słabe zombie, kurwa, ten... Długo mu zajęło. Zdechnąć. Won, gdzie mi gościu będziesz tu mi podchodził? Bum! No chyba, chyba za bardzo przespaliśmy. Coś, coś ciemne. Coraz ciemniej chyba się to robi. Dobra, ja jestem na tym zakręcie łagodnym. Łoż ty kurwa, gdzie mi zaskoczenia? Łusz! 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 <laughs> Dobra, robimy abrycik. Abryt. No, weź mi jakiś skurwysyn z... O nie. O, te, też się zlagował? Łusz! <laughs> W takim samym momencie. Dobra. A ja jestem, można tak powiedzieć, w połowie. O, widzę cię.
<laughs> You see, we, we are going cook, cooking meth. <laughs> Bo już biały. Ile trupów tu jest? <laughs> Kurwa, Walter White z laczkami. I BUM! O, jesteśmy bogaci, mamy papier toaletowy. No, nie martw się, Walter White e, e, nie pozwoli, żebyś zginął. I łusz, kurwysynie, łusz! I łusz! O! Where the zombies y, Jesse, czy jak tam się nazywa? I'm hungry. I'm dead. Ale żeś pomógł. No. No. Fosfor. I hyc. I hyc. O, tak. Czy tam. O. O! Kanister na benzynę. Pff, otwarte. O ty skurwysynie. Pedale. Zobaczmy, czy tego ochrania mnie, ja sprawdzam auto. No kurwa. Spra o, o, czekaj, zombiak idzie. Wyjaśniony. I ziup. Tak, Walter White się kurwa zwinny jest.
Nie, ja mam, ja mam. Tak. Naprawa pojazdu pierwszy tam. O! Czy akurat mi takie szczęście.
piętnasta dziesięć. Jak będzie koniec, to idziemy dalej, co nie?
No.
Lekki ból, zawsze można naprawić tabletkami. Trzeba się nafaszerować jak debila. Włodzimierzu Biały.
Włodzimierz Biały. Bzy... O!
O, no już tego. Koniec na dzisiaj kablówki, że tak powiem.
Meh. Dobra. Dobra.
O!
O.
Kur...
No.
Daj mi wyłączyć!
Chyba.
Co za człowiek. Ech, triple, triple N oczywiście. Okno mogliśmy zamknąć, bo by jakiś nieciekawy kolega wszedł. Come on.
Nie było zamknięte?
Nie, otworzyłeś, zostawiłeś, zostawiłeś otwarte okno, co nie? E, to samochód zapisujemy, co nie?
Tak.
Ja mam, e, ja mam Czarek, e, że tak powiem...
Dobra. To zaznacz. Ja popilnuję, potem ja zaznaczę.
Dobra.
Już?
Po prostu kółko dałem. <laughs> Nie ma chyba znaku samochodu. Ale za to głodny w chuj jestem.
Eee, znaczy, znaczy może być też y, zębatka, też fajnie pasuje.
Mm, ja bym bardziej, no można tak powiedzieć, ale ja bym bardziej zębatkę używał na tego, tego.
Czyku, czyku. A czekaj, jak już było... O, dobra. Żeby na minimapie się pokazywały też.
S K chyba, jeśli mi się dobrze wydaje.
S K, S K.
<coughs> Eee, gdzie jest? Okej, prosto tą drogą. Tak, dobrze mówię? Tak, prosto tą drogą, skręcamy w prawo i będziemy w domu, że tak powiem.
O. Zabicz.
Okej. Ja, Czarek, e, sprinta nie będę tak dużo używał, jak mi się naprawi tego ręka. Że tak powiem. Będę tylko używał e, przepychania jak... E, o kur... O, ona ma tego, ona ma nerkę.
Tak jak każdy człowiek?
Chodzi o... Chodzi mi, Czarek, o nerkę, że tego. Eee, kurwa, więcej pistoletów. Co? Okej, ten mod na pistolety sprawia, że wszystkie zombie po prostu kurwa pistolety mają. Będę, będę musiał w opcjach zmienić, żeby kurwa nie wiem. Nie było tyle ich. To jest pochwa? Nie no zobacz, Czarek ma na czerwoną pochwę na tym, co nie?
Na sobie. Nie wiem, mam pistolet. Bierzesz pistolet, czy ja mam brać?
Ja biorę.
Dobra. Będę musiał ustawić, żeby mniej e, tego. Rzadziej się pojawiały pistolety. Bo to trochę jest nierealistyczne. Znaczy to jest Ameryka, więc realistyczne, ale żeby gra nie była za łatwa, co nie? <clears throat>
Dziękować.
Hej. Chyba w środku jest trup, bo słyszę jęki szyki.
Unlocks the doors. Bitch.
A, nieważne, za oknem jest.
To rzeczywiście.
Fishing nie będę brał, bo fishing jest takie fishing nie jest takie potrzebne, że tak powiem. O, metalwork. Metalwork z chęcią wezmę. Uuu. Fingerless gloves, bloody. Eee, brzydki kolor, więc nie wezmę.
Weź tu szmato. Nie masz szmato.
W ogóle drzwi Czarek zostawiłeś otwarte ze sobą?
Tak?
No.
A.
Wszystko otwarte zostawiasz, Czarek. Ale już, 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 już zamknąłem, jakby co.
Wiedziałem, ty kur...
Kurwa, krakersy, ja pierdolę.
O, kalosze.
Okej, nie wiem czemu tak długo krakersy jem, ale więcej by miało sens, jakby było pudełko krakersów, że tak dużo jem. Długo jem. A że to są zwykłe krakersy, to wkładasz do mordy i żujesz, więc nie wiem, o co chodzi. Kitchen tongs, chyba nie będzie potrzebne. Puszki, to będą potrzebne. A jestem już uciążony. E, tu jest Czarek, tu jest Czarek otwierasz do puszek jakby co.
O, instrukcja obsługi agregatu prądu.
Agregat prądu, czyli...
Eee... O, bandaż.
Okej, wezmę otwierasz do puszek, bo ja nie mam akurat. Co jest?
Generator. Po prostu generator.
A, no. Clean bandage.
Co, chcesz majtki?
Są? Nie, ja mam. Ja mam na sobie majtki w ogóle?
Nie wiem. Patrzę.
Ty, nie mam majtek, weź daj majtki.
A.
Bez majtów się zespełniłem, ale, ale jajca.
No widzisz. O, soli się najem.
Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. Kurwa, bólu więcej, wie więcej, a nic się nie zmienia.
Będę musiał dać sobie, że tak powiem... O, no jak się używa generatory, dobra, czytaj. Remove curtains. Będę musiał dezynfektant znaleźć. Widziałeś gdzieś dezynfektant tutaj w domu?
Nie.
Kurwa. Baterię wezmę, będą użyteczne. Nic ciekawego nie było? O, pas. Pas nie jest ciekawy. Pas, be, pas bez pochwy nie jest ciekawy. A stanik to już tak.
Fuck.
<laughs> The fuck? Co, wprost idziemy do warehouse'a?
No tak.
No tak. O, jakiś trup jest przy oknie. Nie wiem, czy widzisz ją. Czekaj, czekaj, jak się patrz przez okno, coś zrobię. O! O, o, o! <laughs> Czarek?
What?
Popełniłem błąd.
Dobra, też ma to. Olej dużo. Aha.
Ja mam rękę tego. Dawaj ich.
<laughs>
Okej, policjant. Policjant. No policjant bez pochwy. No jak to? W Ameryce przecież każdy policjant ma pistolety. A ten nawet nie ma nawet... Mm. To że już Czarek tego. Eee, zwykli mieszczanie, że tak powiem, mają kurwa pistolety, a policja nie ma pistoletu.
Co zgubił?
No, może.
Dancers on the floor. To, to. Dobra.
Już na magazyn. Very nice pussy, man. Mogę łazić? Otwierając? Nie. A szkoda. Chciałem się spytać, czy mogę łazić z otwartą tego, otwierając puszkę, ale na to wygląda, że nie. O, w ogóle wziąłem Czarek sobie łyżkę i teraz łyżką jem, co nie? Z puszki. Bardzo fajnie wygląda.
Dead.
Co jest w śmietniku? O, pusta butelka, bardzo dobrze. Butelki, butelka zwykła jest najlepszym zbiornikiem dla wody. O kurwo, ty jebana.
After you.
I'm only knocks the doors.
Jak się jeszcze jakie motki tego używał, bo ja nie pamiętam.
Ja mam pamiętać?
No.
Jak ty nie pamiętasz, to na sto procent ja nie pamiętam.
O! Czy ty, Darek, zepsułeś okno? You fucking failure!
Nie? Czym tylko?
Dobra. Dobra. Tutaj sobie stój, ja sobie wygoogluję, jak się używa tego. Eee, <laughs> motki.